Może no. być na tym zakręcie. Potargano haupa. O, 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 jest. Nie widać tego, że jest potargano. No, ale dobra widoczność, on jeżdzi o grudzie, a No ba, ale dzisiaj zawarcie. tłum, ja nie? Właśnie dzisiaj jest mróz. Jaki mróz? Dzisiaj jest cieplej niż wczoraj. Myślisz? Zdaje mi się, że tak. Jest Znaczy, Wczoraj był mrózik, bo mi się te mięsa ten... Zamarzał. Karola, tak, tak. Trzeba jechać powoli, żebyśmy się tutaj nie zgubili tłumie. To może ja nie będę wjeżdżała na parking gdzieś tutaj. Już... Tak, tak, ja sobie tam podejdę. Ale... arriving in Cognacu. No czy tam możesz zostać? Dobra, to tu stań. Po co? Jeszcze ona mnie zauważyła.